Opowiem Ci dzisiaj, jak rozwiązania Schneider Electric mogą pomóc w sprostaniu trzem wymienianym przez naszych partnerów wyzwaniom. To, co z początku wydaje się niepozorne, w praktyce może prowadzić do różnych konsekwencji, zaburzyć ciągłość biznesową przedsiębiorstwa lub wpłynąć na relacje z klientem końcowym. Papierowa dokumentacja jest bolączką wielu naszych klientów. Czasami niezbędne certyfikaty potrafią zagubić się gdzieś w szufladzie. Może to spowodować w konsekwencji problemy z odbiorem technicznym całego obiektu. W rozwiązaniu tego problemu może pomóc darmowe oprogramowanie od Schneider Electric EcoStruxure Facility Expert. Po umieszczeniu niezbędnej dokumentacji w chmurze jest ona dostępna tuż po zeskanowaniu kodu QR lub po zalogowaniu się do aplikacji Facility Expert w smartfonie. Aplikacja ta może również pomóc w kwestii przeciwdziałania awariom lub ich skutecznego raportowania. Zazwyczaj zgłoszenie takiej sytuacji wymaga wykonania kilku telefonów wraz z opisem mailowym i dokumentacją fotograficzną. EcoStruxure Facility Expert umożliwia zarządzanie obiektem lub portfelem budynków, w którym każdy z nich ma przypisane dedykowane wsparcie techniczne użytkownika. Za pomocą wygodnego czatu wystarczy przesłać zdjęcie z krótkim opisem, a trafi ono bezpośrednio do osoby, która wykona serwis tego urządzenia. Trzecim wyzwaniem jest monitoring energetyczny dużej ilości rozproszonych obiektów, np. niewielkich rozmiarów sklepów spożywczych. Nasz moduł Facility Expert Energy umożliwia analizowanie oraz porównywanie zużycia energii wraz z podstawowymi parametrami elektrycznymi za pomocą przesłanych dokładnych danych przez urządzenia pomiarowe. Od teraz zarządzanie portfelem budynków jest prostsze i nie wymaga przygotowywania skomplikowanych raportów dla każdego z nich. Trzy wyzwania, jedno narzędzie. EcoStruxure Facility Expert.